No chmurzy się chmurzy z każdej strony, słuchajcie, zapowiadają u nas dziś po południu burze, deszcze, wiatry, ulewy. Boże, co ja gadam, bo przychodziły alerty. Trochę w to nie wierzyłam, no ale coś się zbiera. Kurczę, słuchajcie, dzisiaj jest czwartek, ale tak ciężki, intensywny weekend mnie czeka. Mnie i Adusie, że to po prostu jest nie do pomyślenia. 4 dni intensywnych i prób, i występów właśnie ze szkoły tańca i to wszystko w Małogoszczy, więc każdego dnia trzeba tam dojechać i dzieci dowieść. Na szczęście możemy się podzielić. Słuchajcie, właśnie kupiłam kilka przekąsek, żeby Ada miała, bo to jednak kawałek drogi. W tom i z powrotem, zmęczenie, taniec. Wiadomo, że jak to się mówi, bez jedzenia jakiegokolwiek przekąski, no nie da rady. Bardzo ciepło, bardzo ładnie, nawet przegięłam chyba z tym płaszczykiem, ale uwielbiam go, kochani. Aczkolwiek ma zepsuty suwak, więc muszę iść kiedyś do pani krawcowej i wymienić tą końcówkę, żeby on się później swobodnie zasuwał. Dobra, jedziemy do domu, działamy, kochani. Boże, co dziś przede mną. Jak widać, kochani, powoli zbiera się na burzę. Jest godzina 18 i też zaczyna grzmieć, więc coś z tego będzie. Zaraz pójdziemy, słuchajcie, do folii. Tu, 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 tu. I chcę wam pokazać pomidorki, które już mam wsadzone. Moja teściowa wyhodowała bardzo fajne, własnym, domowym sposobem, słuchajcie, z ziarenka pomidory, jak zresztą co roku. I wtedy mamy przecudne, przepyszne własnej hodowli pomidorki. Byłam też, kochani, przed chwilą na mszy za mojego teścia. Mieliśmy dzisiaj właśnie mszę, jutro też zresztą ta msza jest. Taka, wiecie, popogrzebowa, zamawiana przez uczestników pogrzebu, rodzinę i znajomych. Matko, co tam się rusza. Słuchajcie, dobra, jest godzina, tak jak mówiłam wam, 18. Pójdziemy sobie do folii. Chcę wam pokazać pomidorki. Zresztą truskawki też bardzo zacnie wyglądają, zbierają się bardzo szybko. Wczoraj właśnie Grzesiek wyplewił. Ja miałam w planie plewić, ale wiecie, wyszło jakoś inaczej. Ciągle jeździmy na budowę, więc tego czasu jest bardzo mało na wszystko. No ale jakoś to trzeba wszystko posklejać, żeby się dało wszystko ogarnąć. Kurki, halo! Halo kurki, wychodzić z malin! Matko Boska, bo nie będzie malin w tym roku.
O, tam błyska, tutaj takie, wiecie, odcięcie chmury. Słuchajcie, oj, cebulka do plewienia, Matko Boska. Słuchajcie, tutaj w takim niby kalfasie mamy wlaną wodę do podlewania, ona się nagrzewa. A tu mamy nasze pomidorki, zobaczcie. I dwie grządki z tej strony, dwie grządki z tej strony. Oczywiście to są różne gatunki pomidorów. Tu w środku będzie wyrobiona taka fajna ścieżka. No ale na ten moment, kochani, tak to wygląda. Niech one sobie rosną. Ja może z jednej strony już zamknę tą folię. Słuchajcie, ona jest taka stara ta folia, te przynajmniej te drzwi, że wiecie, przed burzą lepiej zamknąć. Będzie bezpieczniej. Matko Boska, jak się przestraszyłam. No i co? Może z tej strony jeszcze na chwilę zostawię. Albo w sumie zamknę. Kto później wyjdzie i to wszystko pootwiera. Kurczę. Tak, zamykam, kochani, że paznokcia łamałam. No trudno. Szkoda, ładnie mi się trzymały przez cały okres przedświąteczny i świąteczny. No i tutaj taki ząg. Tutaj na parapecie widzicie, kochani, takie gałązki bluszcza, który wykorzystywałam do stroika wielkanocnego. I kochani, czekam, że puści może jakieś korzonki. Już tu się woda kończy, ale widzę, że nie usechł. Niektóre tam uschły, ale na przykład ten, zobaczcie, puścił nowe gałązki. Ten też, ten też. A to jest taki bluszcz, kochani, który się sadzi gdzieś na dworze i on jest wieloletni i sobie tak rośnie i pnie się. Bardzo mi się podoba. I zastanawiam się, bardzo mi się zresztą podoba, jak ten bluszcz tak oplata drzewo, wiecie? I tak to bardzo fajnie wygląda, tak wiecie, nietuzinkowo. I tak nie mam za bardzo takiego drzewa, gdzie by ten bluszcz właśnie tak ładnie oplótł jakieś drzewo. No zobaczymy. Można by też zrobić taką fajną ścianę z bluszczu. Zastanawiam się, myślę. No zobaczymy. Na razie niech puści, słuchajcie, w ogóle korzonki, bo jak nie puści, muszę do wody dolać trochę. No to co z tego będzie? Dobra, niech na razie stoi. Ja zaraz sobie wodę przyniosę i doleję. Tutaj, kochani, też kupiłam, już kiedyś Wam pokazywałam, fajne doniczki. One były w Biedronce. I słuchajcie, już trochę ziemi nasypałam nawet i zamontowałam ten system nawadniania. I kochani, wlewamy tu wodę i pod spodem jest taka rynienka, gdzie te nasze roślinki pobierają sobie wodę. A jak jest za dużo, jak już jest pełno, to podnosi się to czerwone. No świetna sprawa. Jak mi się to sprawdzi, słuchajcie, to jeszcze w przyszłym roku kolejne zakupię i dzięki temu, słuchajcie, nie trzeba mieć podstawek pod takie doniczki. I nie ma obawy, że się przeleje, słuchajcie, jakiegoś tam kwiata i zaczną korzonki gnić. I w ogóle, słuchajcie, idę teraz do domu, przygrzeję sobie zupkę pomidorową i zjem z makaronem, bo jeszcze dzisiaj nic takiego konkretnego nie jadłam.
W oddali słychać pralkę, ale też moja zupa wyskakuje, słuchajcie. Przedobrzyłam sprawę. Zostawiłam na chwilę i co? Dobrze, że nie zaczęło kipieć. Tyle zupy, mam nadzieję, że wystarczy. Super, mamy talerz zupy, kochani. I garnek pusty. Jest zupa, słuchajcie, jest zupa. To też musi być lubczyk. Trochę lubczyku przyniosłam. Posypę sobie bezpośrednio na talerz. Matko, jak ta ręka mi pachnie tym lubczykiem. Tu jeszcze takie listki, cudownie. I oczywiście na zupę musi być dużo pieprzu. Uwielbiam taki grubo mielony pieprz. Skorzystam z młynka. Słuchajcie, i będzie moc. Będzie siekiera, motyka. I tak, kochani, chwilowo jestem sama, no może nie sama, bo jest też Agatka. Agatka odsypia nockę, bo była na nocce, więc tam sobie musi po prostu, musi się zregenerować. Ja natomiast, słuchajcie, nie mam Grześka. Grzesiek pojechał na budowę, coś tam jeszcze działa, robi cały czas. Jak tylko ma wolną chwilę, to jedzie, czasami ja jadę razem z nim, ale już wtedy, kochani, nie nagrywam, wiecie, to są takie roboty około obejściowe, a to coś trzeba przekopać, a to wyrównać, a to rozsypać ziemię, a to wmurować jakieś krawężniki, a to coś w domu, wiecie, jakieś regipsy, cudawianki. Będzie jakiś większy efekt, coś bardziej widać, to Wam pokażę. A tak na bieżąco, słuchajcie, to raczej tak domowo. Jeżeli chodzi o majówkę, za chwilę majówka w ogóle. Nie wiem, jak zapowiadają, święta nas tak rozochociły taką piękną pogodą. No a majówka, słuchajcie, chyba 16 stopni zapowiadają. Pycha. Mam nadzieję, że im się nie sprawdzi. I że faktycznie będzie około 20 stopni, że będzie można jeździć na rowerach, że będzie można, słuchajcie, rozpalić ognisko, czy jakąś tam kiełbaskę upiec na grillu. Zawsze to przyjemniej spędzony czas, a teraz biorę się za zupę, kochani. I jedzie, ale jak powoli jedzie, Matko Boska. Dzisiaj jest tak smętny dzień, kochani, deszczowy, cały dzień. No wiadomo, że potrzebujemy tego deszczu bardzo, bardzo. I ja się bardzo cieszę, że jest taki dzień, kiedy cały dzień pada, bo to znaczy, że po pierwsze wszystko się pięknie obudzi, zresztą już widać, jak ta zieleń wybuchła. Wręcz zobaczcie, kurczę, wszędzie zielono, normalnie kosmos. No a tu jedzie, słuchajcie, jedzie ciuchcia, ciągnie gaz, gaz z polu.
Kolejny dzień, kochani, piątkowy. Wczoraj trochę udało mi się zrobić na podwórku. Wsadziłam sobie migdałka, który czekał i czekał na swoją kolej. Udało mi się też popodlewać wszystkie kwiatki, trawki, wszystko co rośnie i potrzebuje. A tu tak dzisiaj zimno, totalnie zimno, że ja w tej skórce czuję, że wcale nie jest mi jakoś mega ciepło. Porobiłam trochę zakupów, wiadomo jak to na weekend. Mam w planie robić pierogi ruskie i pierogi z mięskiem, więc też kupiłam sobie składniki na te rzeczy. No i co? Zobaczymy, jak będzie jutro, bo jak będzie chłodno, to zajmę się po prostu tymi pierogami. Natomiast w niedzielę jadę z Adusią, słuchajcie, na ten festiwal? Na turniej tańca, także będzie też fajnie. Fajny dzień, taki dosyć ciekawy, inny, dla Ady na pewno bardzo ważny, dla mnie zresztą też. I tyle gadałam, a on, słuchajcie, nadal jedzie, matko. Tak, wiecie jak to jest. Taka trochę strata czasu. My w pędzie, w pędzie, a on se jedzie, jedzie sobie. Podejrzewam, że 5 na godzinę. No cóż. Czy wy to słyszycie? Jak to trzeszczy? Jakby było ponad miarę, słuchajcie, ciężkie do ciągnięcia. Zamówiłam sobie, kochani, ładowarkę. Nie wiem, zepsuły nam się dwie ładowarki, zarówno dla Adusi, jak i dla mnie. W mojej ładowarce zepsuła się kostka, słuchajcie, do szybkiego ładowania. Natomiast u Ady zepsuł się kabel. I tak wiecie, u niej nie pasuje mój kabel, ponieważ ona ma wejście tylko CC. U mnie musi być USB-C, no i takie, słuchajcie, musiałam poczynić koszty. Zakupiłam ładowarkę 65W, mam nadzieję, że będzie szybko ładować. Wcale nie była tania, słuchajcie, koło, jak dobrze pamiętam, kurczę, 60 zł. Wcale nie tania, słuchajcie, no ale w związku z tym, że chciałam mocną, no to mam i też wybrałam sobie, żeby były i wejścia USB, i wejście C. Na wszelki wypadek. Zakupiłam też, słuchajcie, kabel do tej ładowarki też bardzo mocny, taki 65W. Także mam nadzieję, że mój telefon będzie się ładował w mgnieniu oka. Natomiast też dzisiaj wypatrzyłam w Biedronce, słuchajcie, taką edycję limitowaną z Pushina i między innymi były ładowarki i kable do ładowarek. Niestety ładowarki ani jednej już nie uświadczyłam, więc zakupiłam dwa takie kable po 12 zł dla Ady, bo wiecie, jak się ogląda telefon i się go czasem ładuje i ogląda, to można wyłamać kabelek. I one nie za długo są, te kable, więc kupiłam dwie sztuki.
Podobno jak się nie schowa inhalatora, to się nie choruje. Był schowany, więc znowu jest potrzebny, na szczęście nie dla Ady. Kochani, byłam w Biedronce, byłam... Gdzie ja dzisiaj nie byłam? Wszędzie byłam. W paczkomacie, cudawianki. Kupiłam sobie serek. Proszę bardzo, delikatę putusty. Kupiłam z myślą o jakiejś majówce kaszankę, dwa opakowania. Zobaczcie, kaszana, muszę ją zamrozić. Już nie leży tak, wiecie, w samowolce. Wędlinkę, polędwica sopocka, kochani. Jedną cytrynkę. Kupiłam sobie kapustę kiszoną z Charsznicy. My tutaj bardzo niedaleko mieszkamy Charsznicy, więc ta Charsznica, jajka skończyły się gotować, ta Charsznica jest naprawdę u nas niedaleko. Kupiłam kilka cebulek, bo chcę robić pierogi ruskie. Właśnie o tym kablu Wam mówiłam z Pushina. Ten akurat jest USB-C, ale kupiłam też taki CC. Dalej, kochani, co mamy? Pasztecik firmowy, sztuk 3 kupiłam, właśnie taki czysty, bez niczego. O, jest i trzeci. Wzięłam kilka pomidorów. Słuchajcie, tak na weekend, żeby było do kanapek. Delikatnie sobie położę. Paczkę marchewek, no bo marchewka przyda się świeża, czy też do surówki, ale też króliczkom dajemy. I dalej mam tutaj taki kawałek łopatki, nie łopatki, karkówki. 16 zł 94 grosze za taki kawałek. Tutaj jest 67 deko. Ugotuję do farszu i wzięłam też dwa opakowania tortilli, takiej zwykłej pszennej. To będą sobie dziewczyny zawijać. Jakieś, wiecie, warzywa plus ewentualnie mięsko czy coś, zobaczymy. I 4 jabłka, chyba Jonagoldy wzięłam, wydaje mi się, że Jonagoldy.
Gale są bardzo dobre.
Jonagoldy, tak. Jabłuszka Jonagoldy, 4 sztuki. To będzie zawsze, wiecie, czy na przekąskę, czy do jakiejś surówki z marchewką, czy coś. Czy ja jeszcze coś wzięłam, kupiłam? Tak, kupiłam, słuchajcie, sporo ogórków, bo mam ochotę na mizerię ze śmietaną, więc jutro będę piekła udka, bo mam swoje takie, swoje, Boże. Mam udka, które kupiłam w ubojni jakiś czas temu, są zamrożone. Wyjmuję przeważnie 4 sztuki, wrzucam do naczynia żaroodpornego, przyprawiam po swojemu i piekę. Do tego będzie mizeria, no i oczywiście ziemniaczki. Schowam reklamówkę, muszę ogarnąć, nie wiem, może nastawię faktycznie na ten farsz mięsno-kapuściany. Niech mi się zrobi, będę później mogła zrobić z tego pierogi. Tam mam jeszcze odrobinę cebulki, też zakupionej, no bo wiadomo, że chcę cebulę dodać do ruski i cebulę dodać do z mięskiem, taką widzicie, duszoną. No i oczywiście pałeczki kukurydziane dla Ady jako przekąska, słuchajcie. Ostatnio czytałam o tych chrupkach kukurydzianych, że mają bardzo dużo Kalorii? Czy czego? Nie wiem. Ostatnio słyszałam, że nie jeść tego, bo to sporo tego jest. W porcji,
Znaczy, no to jest głównie z kukurydzy, więc skrobia. Cukru sporo.
słuchajcie, w porcji ma 77 kalorii.
Ale daj mi, pokażę, ile cukru ma w 100 gramach.
Czekaj, bo to porcja, w porcji 20 gram. A tu ile jest?
No ma, patrz, w 100 gramach produktu jest 80 gramów węglowodanów, czyli cukru.
Nie no, to nie w jednym kawałku jest.
Ale w 100 gramach. Chodzi o to, że na 100 gram ma 80 gram węglowodanów, czyli bardzo dużo.
To tak jakby w jednej pałeczce jest 20 kalorii. No sporo, a na 20 kalorii to jednak się trochę trzeba na tej bieżni wysilić i pochodzić. Dobra, kochani, ja się idę przebrać. Miejmy nadzieję, że nie wciągnie mi łóżko, bo jak zobaczę swoje łóżko, to zaraz wejdę tylko na sekundę, a później się okazuje, że siedzę tam pod kołderką, leżę 2 godziny.